Cześć. Cieknąca laga no, wywołuje od razu stres u motocyklisty. Czy od razu będzie konieczna wymiana uszczelniaczy? Nie. Nie od razu musi się to skończyć kompletnym serwisem zawieszenia. Ja chcę Wam dzisiaj pokazać patent, jak poradzić sobie z pocącą się czy cieknącą lagą. W różnych sytuacjach to się Wam może trafić. Czasami będziecie na moto wakacjach i chcę Wam pokazać, jak w prosty sposób z kawałka dość sztywnej folii, nie wiem, opakowania po serze, wędlinie, tak, czy teczce biurowej jesteśmy w stanie wykonać przyrząd do czyszczenia uszczelniaczy. Oczywiście są do tego bardziej profesjonalne przyrządy, które też Wam dzisiaj pokażę. Do dzieła! To jest uszczelniacz olejowy. Co za chwileczkę wykonamy. Bardzo często lagi się pocą, nie dlatego, że uszczelniacz jest zużyty albo uszkodzony, ale czasami zbiera się tam po prostu brud. W naszych motocyklach szkoleniowych, które praktycznie od marca do listopada jeżdżą w każdych warunkach, co jakiś czas zdarza się, że któraś z lag się poci. Po prostu zbiera się tam brud. W jaki sposób ten brud przy uży- użyciu tego kawałka folii wyczyścimy? Zdejmujemy uszczelniacz pyłowy, a następnie wsuwamy między uszczelniacz a lagę, ładnie się nam wsunie o w to miejsce. No i będziemy zbierać ten brud, brud, który jest w uszczelniaczu. Następnie wyciągniemy to, wyczyścimy. W trakcie tej operacji też będziemy używali zmywacza do hamulców, polewając na lagę, pracując zawieszeniem. No i powtórzymy to parę, parę razy, tak żeby tutaj ten paseczek folii przeszedł sobie do, dookoła. Nie jest to żaden y, nowy patent. Starsze pokolenie motocyklistów korzystało y, z kliszy do aparatów. W tej chwili aparaty mamy cyfrowe, więc trzeba sobie radzić kawałkiem folii. Mi zdarzyło się na przykład, będąc na motowakacjach, koledze pociły się lagi, już był wielki alarm, co teraz, tak, szukamy serwisu. No i co? Spuści-, opuściliśmy, tak jak w tym motocyklu, uszczelniacz, uszczelniacz pyłowy. Na śmietniku znalazłem opakowanie po żarówkach H cztery, wyciąłem coś podobnego, no i udało się bez problemu to zawieszenie wyczyścić. No i teraz w jaki sposób to technicznie wykonać? Po tutaj rurze nośnej wsuwamy sobie uszczelniacz, to, to czuć, jak on sobie pod ten uszczelniacz olejowy podchodzi ładnie. O, ładnie sobie wszedł. O. I teraz sobie dookoła, dookoła, dookoła czyścimy.
Jeżeli nie chcecie bawić się w foliowe wycinanki, co naprawdę w trasie nieraz ratuje tyłek, można kupić sobie taki przyrząd do czyszczenia właśnie uszczelniaczy. Generalnie tego typu przyrządy pojawiły się w motocyklach drogowych z motocrossu. Wiadomo, w motocrossie, w enduro jeździ się w ciężkim terenie, nikt nie będzie co parę motogodzin robił pełnego serwisu zawieszenia. Brud, pył, który się dostaje pod uszczelniacze, bardzo często jest czyszczony tego typu przyrządami do czyszczenia uszczelniaczy. Nie? Można też sobie zakupić taki gotowy przyrząd. On jest pod rozmiar, pod rozmiar lagi przygotowany. Jeżeli jeździsz motocyklem adventure'owym, podobnie jak czyszczenie i smarowanie łańcucha, ważna jest kosmetyka uszczelniaczy. Czyli jeżeli chcesz, żeby te Twoje uszczelniacze troszeczkę dłużej w tym motocyklu pożyły, no to co jakiś czas, szczególnie jak jeździsz po szutrach w terenie, ściągnij pyłówkę, e, wiadomo, umyj sobie zmywaczem do hamulców e, rurę nośną, przygotuj ją do tej operacji, którą pokazywaliśmy. Użyj przygotowanego przyrządu z folii albo za dwadzieścia parę złotych kup sobie taki przyrząd, który jest dedykowany pod rozmiar lagi. No i wyczyść uszczelniacz olejowy, potem używając zmywacza, zmywacza na, na lagę, przepompuj, przepompuj zawias. Brud po tym czyszczeniu, po tym czyszczeniu też się będzie wypłukiwał. Można też w momencie, kiedy mamy włożony przyrząd pod uszczelniacz, możemy użyć tego zmywacza, żeby brud się wydostał. Taka kosmetyka przedłuży życie Waszych uszczelniaczy, a także w sytuacjach podbramkowych, to co mówiłem o to na motowakacjach, zdarzy się od czasu do czasu, że komuś na tych wakacjach puszcza laga. No i pierwsza, pierwszy moment jest panika, ale da się to ogarnąć, tak jak powiedziałem, kawałek folii, czasami znalezionej gdzieś tam w, w śmietniku, nożyczki, nożyk, tak, jak nie ma nożyczek, no jesteśmy w stanie taki przyrząd sobie zrobić i na zasadzie obracania pod uszczelniaczem, wyjmowania, przecierania ręczniczkiem, po zapracowania zawieszeniem, przecierania, jesteśmy w stanie wyczyścić ten uszczelniacz i okazuje się, że przestaje się pocić, przestaje się lać z tego uszczelniacza. Pamiętam niejednokrotnie taką sytuację, że czyściliśmy uszczelniacze, które naprawdę mocno się pociły. No i po, po wyczyszczeniu się okazało, że ten uszczelniacz jeszcze przejechał pięć sześć tysięcy kilometrów, zanim um, trzeba było go wymienić, bo już czyszczenie nie, nie pomagało. Także Cieknące lagi, tak, to nie od razu dramat, a szczególnie wtedy, kiedy jesteście w trasie. Polecam przećwiczyć sobie ten, ten patent z folią, tak, czy z gotowymi przyrządami do czyszczenia uszczelniaczy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!